Cześć, witajcie! Z tej strony Oliver i dzisiaj Wam zaprezentuję, jak zrobić serwer Minecraft, lecz to będzie serwer Bukkit, na który możemy wgrywać pluginy. Dobrze, wchodzimy w link w opisie. Jest to strona Grzegorza. Zapraszam Was do subskrybowania. Od razu mówię, że to nie są moje pliki. I dobrze, są to najbardziej takie najlepsze pliki według mnie. I wchodzimy w zakładkę taką, jak widzicie, i mamy tutaj wszystkie wersje. Pobieramy sobie yy, jaką chcecie, na jaką wersję chcecie. Ja pobieram na przykład na jeden sześć cztery i wybieramy sobie typ T N T Run, Jail, Survival Games, Survival, Skyblock, Paintball, Mines i Hardcore i tak inne. Dobrze, gdy to pobraliśmy, możemy wejść na swój... Hmm, czekajcie, ja to znajdę, gdzie ja to mam. O, tu mam na przykład Survival Games pobrane. Dobrze, wchodzimy. Yy, wykładamy folder sobie na pulpit, czy gdzie tam chcecie, ale najlepiej na pulpit, bo będziemy mieli to pod ręką. Mm, szybciej, szybciej. Czekajcie, zrobię cięcie, będzie szybciej, nie? Dobrze, jestem po przerwie, mi się już przyniosło. Yy, trwało to chwilkę, ale okej. Wchodzimy w ten folder i tu mamy wszystkie pliki. Wchodzimy w Server Properties i uzupełniamy swoje... Yy, no po prostu z, uzupełniamy wszystkie tabele. Yy, motydy, na przykład YouTube. Damy slotów tyle. dwieście tysięcy. I P to mm, nie to. To będzie moje z Hamachi. Tak, jest serwer Hamachi, lecz to są, to jest serwer z pluginami. Czekajcie, niech mi się odpali. Dobra. dwadzieścia pięć, sto pięćdziesiąt cztery, dwieście dwa, czterdzieści sześć. Ok, zamykamy. I teraz y, tu jest zakładka plugins. Jeżeli chcecie wgrać jakieś pluginy, to po prostu tu przenosimy. I tutaj mamy, odpalamy swój sterownik, jaki mamy. Na przykład jak macie sześćdziesiąt cztery bity, na przykład Java sześć, to to odpalacie. Ja odpalałem trzydzieści dwa bit Java sześć. Tak, mam to najgorsze. Chyba mam to. Tak. Dobrze, włącza mi się. Teraz możemy włą- włączyć swojego Minecrafta. Tak, tutaj się wgrały, jeszcze dodają się pliki wszystkie. Od razu mówię, że to nie jest moja paczka serwerowa, może w przyszłości zrobię. I będzie link y, do kanału stwórcy. Dobrze, niech mi się włączy Minecraft.
Tak, żeby wbić na swój serwer nie potrzebujemy Hamachi, tylko jakby ktoś chciał do Was wejść, to wtedy tylko y, ktoś będzie potrzebował was, waszą sieć i te inne. Yy, no, może niedługo zrobię poradnik właśnie jak zrobić, żeby ktoś mógł wejść, ale to już chyba jest proste, ale zrobię, bo niektórzy potrzebują takiej pomocy. A nikt nie robi takich początkujących poradników. Okej, niech mi się Minecraft włączy. Tu się jeszcze wszystko y, preparuje, tak to ujmę. Coś mi Minecraft. Nie wiem czemu jak y, ten... Mm, po prostu jak nagrywam, to mam lagi, ale okej. Dobra, wszystko się już chyba powinno... O, tak, wszystko się włączyło. Wchodzimy w tryb wieloosobowy, połączenie bezpośrednie i tu wpisujemy swoje P. Pamiętam na pamięć, zapamiętałem, dobrze, logowanie. No i teraz to jest serwer z pluginami, czyli jak wbijamy, to musimy wpisać register, swoje hasło, jakie będziemy chcieli. Ja zrobię na przykład tem i spacja i jeszcze, a nie, czekajcie, tem raz, dwa, trzy i tem dwa raz trzy, czy jak ja to tam napisałem. I successfully register. Teraz, żeby sobie dać O P, piszemy O P i swój nick. Teraz możemy sobie dać game moda, ukośnik G M jeden i mamy jakieś inne tam przybory, pluginy działają. Ja pobrałam S G, więc mam ukośnik S G. Ok, więc myślę, że poradnik się podobał. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału oraz odwiedzić kanał właśnie twórcy tych plików, bo naprawdę dużo się starał. Więc cześć, cześć i czołem. Cześć. Pa, pa!